Elo widzowie, dzisiaj gram w Pillarsy ze swoim kuzynem. Przywitaj się.
Siema!
O. Gramy w jakieś Pillarsy, w sumie to nawet nie wiem jakie, Squid Game chyba. No i ja właśnie pierwszy raz w to gram, albo drugi, nie pamiętam. Dead?
O, co za typ ma koło ciebie bazę?
No, wi- a i widzowie, sorry, jak będzie mojego kuzyna słabo słychać, ale mu się mikrofon zepsuł.
No.
Nie?
O, ja mam mamuta.
Zginął. To ty? To ty?
No to ja.
O, elo. Co tu się dzieje?
A, tylko nas dwa. To chcesz jeden na jeden?
Tylko nie używamy, wiesz czego? Tych rękawic właśnie, bo one są zbyt pay to win.
Dobra. Eee.
Ja mam mało H P.
O.
Ja mam jeden H P, czekaj, czekaj, czekaj. Ej, żeby uczciwie się uleczę. Kurde. Ale trudno.
To jak będzie koniec, to ja i Paweł będziemy robić jeden na jeden, jak tylko nas dwa zostały.
No.
To najpierw będziemy się teamować, bo innych ludzi i tak też teamowają się, to no. Wtedy będziemy robić jeden na jeden za te rzeczy, co mamy.
No. I widzowie, raczej, raczej ten film się pojawi dzisiaj późno. Albo jutro. I będzie pewnie jeszcze film, nie wiem, jutro z eventu. To na pewno.
La Stila Breno.
No. No właśnie, ze Steel. Albo dzisiaj jeszcze jakiś film będzie, drugi może, tego nie wiem.
O, to ty, widzę cię. Czy ty spadłeś?
Nie.
No nie, typ. Ej, obok ciebie też jest gościu. Ten? Z fortecą?
Dam ko- komuś headshota.
Ej, bo gościu do mnie piorunami ładuje.
Zrobiłem dwa typy. Ja skaczę w niebo.
Zginąłem.
Aj, aj, aj.
Dobra, to spróbuj wygrać albo zginij, nie wiem, jak chcesz. Ej, mam sześć siedem poziom. O, on mnie za... zaciukał właśnie. Dawaj w niego. Dawaj w niego. Uważaj, on celuje do ciebie. On ma spaza.
O ty brzydko.
Nie idź do niego na blisko, bo on ma spaza tego. Egzotycznego. Jak możesz z rękawic, ale on ma, on ma spaza właśnie. Uważaj, pioruny. A nie, to nie do ciebie, to do niego. Zginął. Ej, zostałeś ty? Jakiś bejkonik? Znaczy no, bejkonik, no, no nie, no, jak nowy gracz. I jakiś... I... I... Nie wiem kto jeszcze. A widzisz takiego gościa stojącego na czymś?
Gdzie?
Nie, nie tu. Tylko... O, tam.
A, widzę go.
To masz łatwego killa. No.
Wow.
Ba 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 pi ba be la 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 la.
Ale wygrałem, to jest dobre. <laughs> O.
La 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 la. I widzowie, bo u, u mojego kolegi na szorcie będziecie widzieli, zdobyłem spaghetti toaletti. Jest mega dobry. Możesz przestać?
Mogę coś ci powiedzieć po francusku?
Ej, no ale nic brzydkiego.
Mais pourquoi? To znaczy, ale czemu?
Ej, weź tego skina. Tego. Weź strażnika.
Jakiego?
Strażnika.
Co?
O, jaki, ja, jaką mam maskę?
Tego? E, trójkąt.
Gościu spadł.
Paweł, widzisz mnie? Widzisz mnie?
No. Ej, gościu spadł.
Nie. Kurczę.
Oła, dostałem.
To niedobrze. Mam tylko... Kto to zrobił?
Nie ja.
To ty, nie?
Trzymaj. Ja mam mało H P. Mam snajpę.
To to ty mi zrobiłeś?
Gdzie? Gdzie są ludzie? Ej, ta...
No, gdzie są ludzie?
Właśnie...
Tam dłuższy teamują.
Kto? Skąd? No ej, jakiś gościu mnie nagle... Na dnia skąd? Aha, o, ale kamper. Uważaj, bo są kamperzy. Ej, ludzie też się teamują. Dobra. Dobra, widzowie. To jest takie skamerskie. O, ma gościu dead. Go, ludzie chyba. Czekaj. Ej, ty jesteś go z gościem? Gościu jest na takich schodkach jednych. On ma, uważaj, bo on ma pioruny.
Kurczę.
Czy ty?
A ja zginąłem.
Ach. Jak ty zginąłeś?
Spadłem.
Jaki nubek. <laughs> Nie żartuję. Pał, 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 pał.
A ty czego się uczysz w szkole? Angielskiego, francuskiego, hiszpańskiego?
Angielskiego, a ty?
Po francusku.
So, boy. Ja umiem jedynie bonjour. Bonjour. Bonjour.
Bonjour. Bonjour. Je m'appelle Kacper.
Ja to z akcentem robię. Bonjour. Bonjour. Widzowie, sorry.
Bonjour.
Gdzie jesteś?
O, ja skakam. O, widzę cię.
Nie trafiłem, jak ja strzał sfasoliłem, widzowie. Widzowie, <laughs> boję się tej gry. Ja no, Fortnite'ik najlepszy. Co nie? O, ale... O.
Widzę cię.
Ja rzuciłem fortecę.
Co to za bezsens? Zagram sobie mecz na Clash Royale. Golden Knight. A też kampimy?
Ja nie kampię. Jaki ja jestem głupi! Widzę to jeden z krótszych filmów. Dajcie subika i lajka oczywiście obowiązkowo. Jak dacie lajka, to, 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 to w sumie to nie wiem, co będziecie mieli, ale no. Widzowie, to chyba na tyle z tego odcinka. To nara, widzowie.
Nara.